Od dziesiątego kwietnia obowiązuje ograniczenie wjazdu do centrum Gliwic pojazdów powyżej dwunastu ton. Kierowcy ciężkich samochodów mogą tam wjechać tylko we wyznaczonych godzinach. Policjanci kontrolują pojazdy. Gdy kierowca nie ma zezwolenia, jest pouczany, jednak za kilka dni za złamanie zakazu będą mandaty. Jak przyznaje młodszy aspirant Witold Domurat z gliwickiej policji, takie kontrole będą prowadzone bardzo często, a policjantów wspierała będzie także Straż Miejska i Inspekcja Transportu Drogowego.
Czas pokaże. Jest to pierwszy dzień. My taką nadzieję mamy i oczywiście miasto, czyli włodarze też mają, że to wpłynie na poprawę bezpieczeństwa, na jakość, że tak powiem, życia mieszkańców Gliwic.
Na trzy skontrolowane samochody jeden kierowca nie posiadał zezwolenia. Skończyło się na pouczeniu. Policja jednak ostrzega, że od czwartku wlepiane będą mandaty w wysokości trzystu pięćdziesięciu złotych, a na konto kierowcy trafią trzy punkty karne. Trudno nie zauważyć, że ograniczenie przyniosło efekty już w pierwszym dniu. Ruch samochodów ciężarowych w centrum zdecydowanie się zmniejszył. Na skrzyżowaniu ulic Zwycięstwa i Wyszyńskiego ustawiliśmy naszą kamerę. Wcześniej przez to skrzyżowanie w ciągu minuty przejeżdżało bardzo wiele samochodów powyżej dwunastu ton, a wśród nich było sporo tirów. Te zdjęcia rejestrowaliśmy we wtorek po godzinie dziewiątej dwadzieścia. W ciągu dwunastu minut przejechało zaledwie sześć samochodów ciężarowych, w tym jeden tir. Za szybami pojazdów widać było zezwolenia wydawane przez Zarząd Dróg Miejskich. Do Z D M-u do tej pory wpłynęło dwieście wniosków o wydanie zezwoleń, dzięki którym kierowcy mogą wjeżdżać do centrum w czasie obowiązywania zakazu. Wydano łącznie osiemset pozwoleń. Przypomnijmy, że samochody powyżej dwunastu ton mają zakaz wjazdu od godziny szóstej do dziesiątej, a także pomiędzy czternastą a osiemnastą oraz od północy do godziny czwartej. Znaki zakazu zostały ustawione przy wjazdach do Gliwic w takich miejscach, by można było jeszcze zawrócić. A kto może otrzymać zezwolenie? Firmy posiadające miejsce docelowe w strefie ograniczonego ruchu dla pojazdów ciężarowych powyżej dwunastu ton. Firmy te muszą prowadzić działalność związaną z zapewnieniem ciągłości procesów technologicznych i bezpieczeństwa, utrzymaniem oraz funkcjonowaniem jednostek administracji państwowej, szpitali, przychodni, usług komunalnych na terenie miasta, dróg i oświetlenia, a także przewozem paliw płynnych, towarów szybko psujących się oraz żywych zwierząt, dostarczaniem przesyłek pocztowych i kurierskich. Zezwolenia wydawane są bezpłatnie. Miejski Zarząd Usług Komunalnych w Gliwicach zaprasza do Palmiarni Miejskiej na międzynarodową wystawę świnek morskich. W najbliższą sobotę i niedzielę, czyli czternastego i piętnastego kwietnia, wśród egzotycznych roślin odwiedzający palmiarnię spotkają te sympatyczne zwierzęta. Dodatkowo piętnastego kwietnia zorganizowana zostanie wystawa świnki domowej, na którą zaproszeni są wszyscy, którzy posiadają pupila bez rodowodu. Oprócz świnek prezentowane będą również urocze jeżyki pigmejskie.